Witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza FC i rozpoczynamy go od transferowych wiadomości. Roma z Wolfsburgiem się dogaduje, a <clears throat> Alphonso Davies gra w Barcelonie. Ciekawie się dzieje, słuchajcie. Tak samo ciekawie było w ostatnim odcinku, gdzie mieliśmy konkurs rzutów karnych. I w związku z tym możemy sobie oczywiście pogadać z mediami, czy też dokonać wpisu społecznościowego chwalącego wysiłki całej drużyny, choć nie oszukujmy się, nasz podopieczny Kozayashi zagrał też naprawdę dobre zawody, bo no kurczę, ziomal strzelił gola, więc było naprawdę nieźle. <clears throat> W związku z czym możemy pójść sobie teraz w rozwój. Mamy plus 3 po ostatnim odcinku, plus 1 w strzałach, plus 2 dowolne, ale możemy w to przerzucić nawet na plus 3 w strzałach, tylko zastanawiam się, czy aż tego tak potrzebujemy, więc tak, dajmy sobie tu jeden strzały, tu jeden dowolny, nie, no bez sensu, czekajcie, jak to się cofa, da się cofnąć, czy da się? Czyli tak, plus 1 strzały, no póki ogrzewałem te karne podnosić, wiecie o co chodzi, więc tak, tu plus 1 strzały i tu plus 2 dowolne, bo damy sobie strzały z daleka. Wydaje mi się, że taki rozwój ofensywny Kozayashiego też jest dobrym pomysłem. Dobrym pomysłem jest też zostawienie łapki w górę, więc mam nadzieję, że to zrobicie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych. Tymczasem my gramy, to już będzie chyba finał Supercopa. Gramy z Osasuną Pampeluną. Zatem co? Przechodzimy do tego spotkania, zobaczymy, w jakiej formacji wyjdziemy. Lewy, środkowy pomocnik. Wejdziemy sobie tutaj na ten meczyk, bo to też jest dla nas fajna okazja do tego, żeby, wydaje mi się, podnieść pierwsze trofeum z królewskimi, a może jeszcze coś tutaj podziałać. <clears throat> Zobaczymy. Jak na razie ta piłka wybijana w pole, w którym być powinniśmy, ale no mi jest ciężko tutaj powalczyć w takich sytuacjach, więc tu stańmy sobie razem z Rudigerem mniej więcej. To przeniesie na niego odpowiedzialność jak coś, a teraz wyskoczymy, ale nie ma co, bo piłka nie została w boisku. Czy przejmiemy to tutaj? Nie, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. No jednak nie spokojnie, bo Osasuna coraz lepiej tu wygląda, na szczęście ta akcja im nie wyszła. No i teraz czekamy na wyjście naszej dziewiątki. Nie wiem, kto to jest z tą dziewiątką, bo doskonale pamiętamy, że przeze mnie dziewiątką był Toni Kroos, ale no to raczej nie był Toni Kroos, więc nie mam pojęcia. Wiem natomiast, że ta piłka fajnie krąży. Dostaniemy jeszcze piłę. Spróbujemy tak to leciutko wrzucić, no bo właśnie widziałem tam jednego z naszych zawodników. Fajnie by było to dograć, niestety to się nie udaje. Natomiast jesteśmy cały czas przy piłce. Fajnie to wygląda. Jeszcze myślałem, że mi tam Jude Bellingham to wystawi. Nie zrobił tego, a że widziałem, że Ferguson przy piłce jest, to nie ma co prosić o podanie i to nie dlatego, że on nie potrafi podać, tylko dlatego, że po prostu wykończy to z godną snajpera precyzją. Schodzi Ferguson właśnie w jego miejsce Vini, więc Brazylijczyk także będzie sobie tutaj na boisku. No ale wiecie co, ja nie byłbym sobą, gdybym tu nie sprawdził jednej rzeczy, no bo jestem bardzo ciekawy, kto to jest. Zobaczmy sobie.
Nie mamy podpisanego tego. Natomiast tu jest to Vlahović, proszę bardzo. Vlahović w koszulce Realu Madryt. Okej, więc widzimy, co to za zawodnik. Okej, więc naprawdę, naprawdę ciekawie. Tymczasem przechwytuje piłkę Jude Bellingham. Jest ktoś z 26. Trochę nie wiem, kto to jest. To też bym sobie sprawił. No jak już jesteśmy, to zobaczmy. Ja też nie wiem, czemu mi się nie wyświetlają nazwiska zawodników, bo powinny, a się nie wyświetlają. Natomiast tu dosyć szybko jesteśmy w stanie to sprawdzić. Ale nie, bo to jest Garcia, Valverde albo Valverde. Natomiast to jest Kozayashi, Vini i... Czy poznamy go po twarzy? Zobaczmy. Tak średnio bym powiedział. To jest chyba jeden z naszych, nazwijmy to. Nie, to jest ktoś, kogo nie kojarzę za bardzo, przyznam szczerze. Ale dobra, no widzimy, jak to wygląda i tyle. Jest teraz piłka do nas. Nie, oj, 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 oj. Tak, bo chciałem powiedzieć, nie palisz chyba tego i mówiłem to tak długo i tak długo myślałem nad tym, czy podać, czy nie podać. No, że już zaczął on palić tę sytuację bardzo mocno. Więc tylko i wyłącznie moja wina. Tutaj trzeba środeczek zamknąć, żeby tam nie było gry. Prawie się to udało, tylko zaczął mi uciekać ten ziomal, ale spokojnie, dogonimy go. Na zamach mnie nie weźmie. Zblokować się tego też nie udało, ale też no na pewno tu nie ułatwiliśmy tej wrzutki w tej sytuacji. Vlahović, czy uruchomi Kozayashiego? Tak jest. Spróbujmy sobie tę piłę wypuścić. A nuż uda się tutaj uciec. Dobra, wrzutka, musi być wrzutka, żeby nabić gościa. I nie nabijamy go, okej. To ciekawe, byłem przekonany, że udało nam się go tutaj na spokojnie no gdzieś tam uderzyć piłką. Jak widać nie, ale teraz fatalny błąd. Jest Kozayashi, ale nie miałem jak tam podać. Dobra, spróbujemy dorzucić, ale strasznie tutaj dojeżdżają mnie na tej lewej stronie. Brakuje tego takiego fajnego depnięcia nam, które już parę razy prezentowaliśmy, no ale wiecie, bywa to różnie w sezonie. Motorycznie można czasami być w trochę gorszej formie. No był faul, był faul, nie ma co się oszukiwać. Mocno tam potraktowany <clears throat> przez Kozayashiego rywal, no ale z drugiej strony też fajnie, że nie przeszedł, no bo to też może być jakiś plus, a mamy taki pewny punkt jak Thibaut Courtois, więc bez problemu Belg wyłapuje piłkę. Dostajemy to zagranie, patrzymy sobie czy... No, ale patrzyłem za długo na drugą stronę, czy będziemy mogli to przegrać i zła, fatalna strata. Na szczęście teraz ten wślizg. No to było naprawdę coś fenomenalnego. Dostaniemy tę piłkę, niestety nie. Poprosiłem o to zagranie, bo liczyłem, że będzie miał przy nodze piłę Valverde i po nim spodziewałbym się tego, że będziemy w stanie jakoś dostać to podanko, ale tak nie było. No ale ten wślizg od tyłu taki po prostu pokazujący, jak też zależy nam na tym, żeby naprawić swój błąd, To było coś. Zagramy sobie tutaj. Eder Militao do nas. My tam trochę nie mamy gdzie grać, ale możemy spróbować zrobić to w te... O Jezus Maria, przecież to nie miało w ogóle w tą stronę iść. Dobra, ale to może być dla nas okazja do przechwytu. <laughs> Spójrzmy na plusy, słuchajcie, spójrzmy na plusy. No i właśnie, to był duży plus, bo udało nam się piłkę przejąć i może napędzić kontrę. Nie. Zatem słuchajcie, ten mecz kończy się dla nas downgrade'em. Więc -1 wpisujemy sobie. Piąteczka zbijana pomiędzy Carlo Ancelottim a menadżerem Osasuny i szczerze powiedziawszy, byłem przekonany, że skoro tak zbijają piąteczki, to nie jest koniec pucharu, ale jak widzieliśmy, to był koniec pucharu, więc po prostu no pominęliśmy pierwsze trofeum Kozayashiego. Czy było to nieklimatyczne? Było. Czy możemy czas cofnąć? Nie możemy. Możemy za to przywitać Vlahowicza i zaprosić go na wspólny trening lub imprezę powitalną. I tym razem pójdziemy w punkty wirtuoza, pójdziemy w ten wspólny trening, żeby troszeczkę tego rozkładu punktów właśnie pod kątem wirtuoza było. No i co? Czekamy sobie na meczyk z Getafe, zatem jeżeli się nie mylę, to są to derby Madrytu. Natomiast fajnie by było zobaczyć też, jak wyglądają nasze potencjalne możliwości, jeżeli chodzi o zmianę klubu, bo widzimy, kto się nami interesuje. Jest to Arsenal, ale tutaj jeszcze troszkę walki przed nami. Atletico, jest Real Sociedad San Sebastian, jest Liverpool, to byłby bardzo ciekawy klub moim zdaniem. Natomiast jest tutaj także zainteresowany nami, a w zasadzie my jesteśmy zainteresowani Lipskiem i zobaczcie, do drużyny RB już teraz na spokojnie moglibyśmy przechodzić, więc powiem tak, no mamy tutaj maksymalną pensję sobie wypisaną, no i będziemy do niej dążyli, zobaczymy, czy nam się to uda. Jest też chyba taki moment, w którym na spokojnie możemy sobie jeszcze takie plany snuć, no bo to jest dopiero styczeń, więc tutaj jeszcze wiele się wydarzy, ale wydaje mi się, że gdybyśmy chcieli poszukać innego zespołu, to RB jest mega przygodą. RB, a potem na przykład Barcelona i wszyscy fani zadowoleni, ci Realu i Dumy Katalonii. Prawda? Zatem słuchajcie, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie mamy stały fragment gry, dośrodkowanie Luki Modricza, ta piłka wybita, ale zupełnie mnie na nią nie zlokowało. Na szczęście mamy jeszcze raz szansę, uderzenie! Myślałem, że to będzie wolej, nie szykowałem się na fałsza, myślałem, że ta piłka odbije się wyżej, ale ona z arcydziwną jakąś parabolą, jeju, to naprawdę niewiele brakowało, żebyśmy strzelili tutaj jednego z najdziwniejszych goli w ogóle w historii mojego grania w FIFA. No szkoda, szkoda, że ta piłka nie wpadła do siatki. Teraz, panowie, przyciśnijcie tam, przyciśnijcie, bo tutaj naprawdę dobrze mamy to wszystko połapane. Można rywali złapać na wykroku, a jeszcze jedna bramka by się przydała, no bo co, prowadzimy 1-0, no tak Tak marnie, fajnie by było coś tu dołożyć, ale uważajmy, bo Getafe naciera, wygra to Trent, poprosiłem o to zagranie, zgramy sobie do Luki Modricza, dobrze to wygląda, dostaniemy tę piłę, wprowadzimy bocznego obrońcę, no i sami wyjdziemy tutaj też szeroko, żeby było granie. Luka Modric jednak tu w środku pola, po prostu przerobiony przez rywala i ta piłka fartownie odbija się jakoś tak, że będzie out. Gdybyśmy wyszli wyżej z pressingiem, to naprawdę jest okazja do tego, żeby jeszcze tutaj rywalom trochę przeszkodzić. No i wyszło właśnie tak, jak liczyłem. Lucas Vazquez bardzo dobrze doskoczył. Zagrana piłka do Modricza. Luka do Kozayashiego. Tam widziałem ruch bocznego obrońcy, ale zaufałem prawej nodze i no i źle, że to zrobiłem. Jest akcja rywali. Spróbujmy tutaj pomóc w kryciu środka. A teraz to już tak naprawdę musimy schodzić mocno do skrzydła, żeby nic złego się tu nie wydarzyło, a wydarzyło się, bo ograny Kozayashi! Ależ to była interwencja. A nie, to był fatalny strzał, okej. Myślałem, że wzięliśmy tę piłę idealnie tym ślizgiem. Niestety nie. No dobra, jest Rüdiger, on to raczej da nieźle i dał nieźle. My możemy sobie to przyjąć. No, prawie z nogą zabrał nam to rywal. Niestety też nie udało nam się fajnie go tutaj minąć. To podanie poprosiłem o nie, przyznam szczerze, no ale ono było dramatyczne. Tutaj absolutnie nie może mieć nikt do nas pretensji. Natomiast widzimy tę dziesiątkę wjeżdżającą w pole karne i musimy pomóc. I bardzo dobrze jako zespół w tym momencie zareagowaliśmy. Wygrywa głowę Jude Bellingham, zagrywamy do środka. Jest tam Modric, jest Vlahovic. Vlahovic, nie prosiłem o to zagranie. Chciał to zrobić sam, to był fajny pomysł, szkoda tylko, że nie potrafił tego zrobić dobrze. Kozayashi teraz. Zły ten wślizg. Natomiast przejmujemy tą piłę. No tylko tak, gramy tam bardzo wąsko. Na spokojnie, zagrajmy sobie to do tyłu. Fajnie, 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 bo jest teraz możliwość zagrania. Super to podanie, Kozayashi, wrzuteczka, ale tam niestety nie podążył za tym Vlahovic, a nie było jak tym podaniem znaleźć Joselu, więc no nie wyszło to za dobrze. No i trzeba wracać, trzeba odbudowywać. No czuć też zjazd formy Kozayashiego, w sensie gra mi się nim teraz gorzej, nie wiem, z czego to wynika, ale tak jest. I no może po prostu trzeba się też trochę bardziej skoncentrować. Teraz ta piłka wyskoczyła po tym rykoszecie. Będzie jeszcze jedna szansa. Zobaczmy, rzuć to, bo nie ma spalonego Kozayashi, tylko przyjmij sobie to dobrze. No to nie było dobre przyjęcie. Jeszcze tam atak na piłkę, jeszcze próba odbioru. Nie uda się to nam. No i ja już sobie wpisuję -1, bo to jest kolejne downgrade'owe dla nas spotkanie. Więc bardzo niedobrze, bardzo źle to wygląda też z punktu widzenia no, Carlo Ancelottiego, bo wpadamy teraz w taką spiralę, że im mniej gramy, tym ciężej grać dobrze, im gramy gorzej, tym gramy mniej. No i naprawdę boję się o to, jak będziemy wyglądali w meczu z Almerią, bo bardzo straciliśmy miejsce znaczy bardzo, no straciliśmy mocno miejsce w podstawowym składzie. Jesteśmy poza kadrą na mecz z Almerią. Wygrywa Real 3-0, więc nie czują problemu. I jako że przed nami mecz pucharowy, to tu zrobię trening, żeby jakby stwierdził Carlo, że da nam szansę. No bo tutaj tego nie zrobi, więc zróbmy ten trening, żeby on tu stwierdził, ej, dajmy mu szansę właśnie w starciu pucharowym, więc parę tych minut dostaniemy. No i trzeba będzie go tam oczarować, trzeba zagrać naprawdę świetnie. Jesteśmy prowadzeni rzeczywiście na ochłap, bo to jest 2-0, to będzie już absolutna końcówa. Carlo pokazuje, ej, chłopie, pokaż mi coś, zrób coś dobrego. Więc ja liczę na to, że uda nam się podać celnie piłkę 4 razy. <laughs> Jakby niewysoko stawiamy sobie tę poprzeczkę, ale czasu jest dużo więcej niż myślałem, że będzie, więc jest szansa, że zrobimy tutaj coś całkiem okej. Biję piłkę Thibaut Courtois, ja o nią nie prosiłem, ale dostaniemy... Wow! Ej, dobra, ja kliknąłem, żeby on podał z pierwszej piłki, on w ogóle nie zareagował. Dobra, no to trzeba naprawdę tu się teraz skoncentrować. Mamy przechwyt, zagranie do przodu, super. Jest Vlahović chyba tam, nie wiem, wiem, że Ferguson zagra to do nas. Widzę... Czy chciałem zrobić to głową? Tak. Czy zrobiłem to głową? Nie. Dobra, zagrajmy to do tyłu. Możesz tu puścić, możesz. Dobra, ja cię puściłem. Zobaczmy, Garcia do tyłu, możecie jeszcze to przegrać. Poprosiłem o to podanie bez sensu. Ta piłka skończy w siatce. Fajnie wyklepane, ładnie wyklepane. 7-0 ocena. Dobrze, ważne, że robimy te podania. Musimy naprawdę tutaj mocno się na tym skupić, żeby to była taka bardzo owocna zmiana z naszego punktu widzenia. Schodzę trochę za bardzo do prawej strony, a z drugiej strony ta wymienność pozycji w środku jest u nas naprawdę duża. Świetnie teraz Fede Valverde. Proszę o piłkę od Trenta. Zagramy do Valverde. Valverde wypuści Trenta. Możesz, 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 bez uliczka. Świetnie. Widzę cię, Vlahović. Wracamy, słuchajcie, wracamy. Zatem mamy +1 za asystę, więc -1 cały czas, ale fajnie, fajnie, że udało nam się tutaj dać do latającego Serba. Bardzo dobre to dośrodkowanie, ale pięknie on się wybił. Oczywiście bramkarz się też nie popisał, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Natomiast to, jak wyhaczył timing, bo to dośrodkowanie powiedziałem, że było świetne, ale ono nie było świetne. I zobaczcie, mamy ocenę 10-0, no ale z drugiej strony zaliczyliśmy naprawdę niezły impact w tym spotkaniu. Bardzo szybkie wejście i asysta. Nie wiem, czy dałbym sobie 10-0 za to. Tak trochę dziwnie, no ale okej. Czasami jak mamy coś takiego, trzeba to wykorzystywać. O tym już wielokrotnie mówiliśmy. Spalony dla naszych, po stronie naszych rywali. Ja proszę o zagranie tutaj. Z pominięciem lewego obrońcy chciałem zagrać, nie wyszło, ale teraz Camavinga, świetnie. My do Vlahovicia. Vlahović, puszczaj, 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 puszczaj tu.
Teraz możesz. Super, chyba nie spaliłem. Spaliłem. Liczyłem, że to podanie dostanę z 5 temp wcześniej i wyszłoby dobrze. No jestem też głodny gry, jestem głodny tego, żebyśmy wreszcie coś tutaj fajnie podziałali. Dlatego proszę o piłkę od Camavingi. Zgrywam od razu do Vlachowicza. No i tutaj już skrzydłem suniemy, ale nic nam z tego nie wyjdzie. Natomiast teraz my zamkniemy, tak jak zrobił to Vlachowicz. Już tam byłem, już klikałem, ale niestety ta piłka nie trafia nam pod nogi, więc wracamy teraz, żeby pokazać, że zależy nam także na utrzymaniu czystego konta, ale tutaj rywale sami piłkę nam podają, no ale tak to powinno wyglądać z zespołem na tym poziomie, że błędy mogą się zdarzyć. Jeszcze ja tu stanąłem szeroko, prosiłem o piłkę, nie dostałem jej, Vlachowicz poszedł sam, zblokowane to jego uderzenie, no ale będzie jeszcze okazja. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest dośrodkowanie, piłka zostanie wybita, niestety nie. Ląduje ona w rękach bramkarza Karo, ale ten też trochę nie ma komu zagrać, więc my tu spróbujemy podcinać bliskie możliwości zagrania i nie mógł zrobić tego. Zagrał długą piłkę, nie wyszła. Teraz Kozayashi widzi wjeżdżającego tam Joselu, ale to dośrodkowanie nie najlepsze. Natomiast będzie jeszcze jedna okazja, żeby przeprowadzić tutaj atak. Vlachowicz wypuszcza dośrodkowanie, ale zablokowane teraz. No taki nam się zrobił festiwal wrzutek z lewej strony. No ale z drugiej, jeśli mamy tak jakby jeżeli mamy tak otwarty korytarz, to głupio by było nie skorzystać. Tak samo jak Joselu głupio, gdyby nie strzelił z tego gola, no głupio wyszło. Ale będzie jeszcze jeden stały fragment gry. Będzie jeszcze rzut rożny, który wybijamy my, co mnie cieszy. Spróbujmy w takim razie. To była kiedyś nasza specjalność i tego chyba nie straciliśmy. Dobre to dośrodkowanie. Jeszcze proszę o zgranie tutaj. Przyjmujemy, zagramy to na długi słupek, bo tam niepilnowany jest jeden z naszych. Dwie asysty. Dwie asysty, plus dwa. Plus dwa w podaniach w takim razie nam się szykuje. I ja sobie to dam, natomiast będziemy pewnie mieli 10-0. Jeśli tak, to 10-0 to jest przecież plus 3 dowolne, czyli to będzie plus 1 dowolny z tymi dwoma minusami. Wolę sobie usunąć dowolne niż asysty, no bo to wiadomo, że usunięcie dowolnych bardziej zaboli. Pięknie, słuchajcie, pięknie wyszło. Dwa cudowne dogrania Kozayashiego. Tak trzeba grać, tak trzeba żyć, o to chodzi. No wydaje mi się, że Carlo Ancelotti nie mógł wymarzyć sobie lepszej reakcji na to posadzenie na ławce. I tak czasami trzeba w rozwoju młodych zawodników. Wiecie, to nie zawsze będzie szło mega do góry, ale zobaczcie, jak dobrze Kozayashi odpowiada teraz na to. Mecz pucharowy, w którym pokazuje, ej, chce mi się, cały czas, mam jakość, no i pięknie to wygląda. Zatem na sam koniec tego odcinka zrobimy sobie tak, jeden dowolny mamy i ja bym sobie chętnie tym dowolnym tutaj domknął. No i mamy podania, zatem podania damy sobie...
Dwa. Raz. Dwa. Ale ja tak sobie myślę, słuchajcie, że tam mogło być jeszcze więcej niż 3 gole. Ale już za to nie dodamy, bo nie pamiętam, przy ilu golach partycypowałem, więc to jest nieistotne. Istotne jest to, że Kozayashi wraca i ma się świetnie.